No, przypnij. Poruszaj trochę nogą. O. Bokiem.
No, mamy już dzień zawodów, śniadanie. Ja, żeby się tutaj zintegrować z sobą też kulturystycznie, tuńczyk na wodzie, kurczak, bułki, no to już trochę mniej kulturystycznie, chociaż nie ma co świrować. A Seba jajka. Tak rozgniatasz jajka?
Mhm. Lepiej mi się do tego ryż wrzucę i pomieszam i zjem.
Jaki patent. O, no. No, czyli jaja, ryż, no i oczywiście poczwórne espresso. I za niedługo jedziemy na zawody. No, także mamy piątek, pierwszy dzień zawodów. Jak widzieliście, byliśmy rano na śniadaniu. Śniadanie nie było jakieś mega obfite, ale coś tam zjedliśmy. Ja nawet mimo, że tam mogę, to i tak jadłem to, co na co dzień w zasadzie. No Seba, no to już to, co musi. <laughs> Byłem rano na siłowni, już wróciłem, znaczy rano, już jest godzina 13. Na siłowni tutaj naprzeciwko, bo jesteśmy w hotelu Reślińskim. Naprzeciwko dosłownie ulicy jest siłownia, BHP-owiec, siłownia fajna, robiłem nogi i jak najbardziej polecam. Tutaj, jeżeli ktoś jest w okolicy, to siłownia naprawdę super. Jedna z lepszych w zasadzie, na jakiej ćwiczyłem już. Wspomniałem sprzęt, ale ogólnie widać, że klimat jest fajny. No i co? Jedziemy na 14, Seba ma tam zamówione brązowienie. No i dzień pierwszy. Dzisiaj mamy Mistrzostwa Polski Juniorów i Weteranów. Dzisiaj masz, Seba, jedną kategorię?
Tak, dzisiaj jedna.
Dzisiaj jedna kategoria. Forma jest bardzo dobra. Także tylko po prostu czekać na wyjście. No, wczoraj ładowanie, tutaj ciężko to rozegrać ogólnie, bo Seba wychodzi 3 dni, więc ładowanie nie jest do końca takie proste. Tutaj nie można postawić na jeden dzień, bo w każdy dzień chcesz wyglądać dobrze i na każdym dniu zależy, żeby się dobrze zaprezentować. Także ładowanie było takie z umiarem, nie jakieś mocne, nie też jakieś lekkie.
Ale co prawda dzisiaj waga była niższa niż wczoraj, bo wczoraj było na weryfikacji 90 ile? 90
4, 94, 400.
94 400, dzisiaj było rano 90
Teraz było 94 100.
9400, no także dobrze jest. No ty nigdy problemów z formą nie masz. Zawsze ta forma jest, tylko wiadomo, na Mistrzostwa Polski czy tutaj to nie wystarczy, bo ty celujesz typowo w świata, a tam już wychodzą dowaleni, gdzie jest wszystko. Forma, pękatość, gen, no i ogólnie no. Zresztą sama nazwa mówi, jesteś mistrzem świata, tak? Chociaż wiadomo, że w tych federacjach to jest różnie, no ale tutaj IFBB, trzeba przyznać, że ci amatorzy tutaj reprezentują zawsze na tych mistrzostwach świata fajny poziom. No, także powoli się będziemy zabierać i postaram się coś tam przygrać z backstage'u. Także no, oglądajcie. Trzymaj brzuch. Moc muskular. Przodem, szkatułę. Poruszaj tymi nogami. Okay. Dawaj tyłem coś. Bicepsy. Dwójka, dupa. Dobrze. Co jeszcze najszerszy? Dobrze. Brzuch przypnij, skosy. No jest sucho. Zobaczcie, jaki wynalazek. Żeby nie tracić kalorii i się niepotrzebnie męczyć, to samo mieszam. Napiszcie w komentarzu, co on tutaj sypie. Może ktoś zgadnie. <laughs> Sól? <laughs>
Cukier.
To już Seba pomalowany.
Joanna Tańska, Michała Koza-Bielska, walczy o tytuł absolutnej mistrzyni Polski juniorek bikini.
Kuba, przypnij się.
Postawa przodem.
Tyłem.
Jak widzimy, tutaj też rywalizacja jest bardzo wyrównana, zawodniczki są świetnie przygotowane.
A.
Postawa przodem. Prawy wzrok.
Będziesz. Dawaj się, przypnijcie.
Nie wiem, czy widać.
Classic Physique, juniorzy.
I proszę, bicepsy przodem.
Dobrze. Dobrze, trzymaj, trzymaj Seba.
Dziękuję.
Rozciągnij jeszcze Seba, dobrze. Broda do góry.
Klatka piersiowa bokiem.
Pośladek.
Dziękuję. Bicepsy tyłem.
Dobrze, dwójka, trzymaj dwójkę.
Najszerszy grzbietu. Dziękuję bardzo.
Medalem srebrnym zakończył swój start zawodnik z numerem 82 Mikołaj Kowalik.
Brawo, Seba!
Sebastian Schmidt, Sandow Śrem. 50 lat i mogli już wystartować w tej kategorii.
Choinkę! Dobrze!
Przodem do siebie! Przodem do siebie!
Dawaj!
Yeah!
Pięknie, wielki puchar. Sebastian Schmidt.